Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Witamy.
<clears throat> Trochę się stresuję.
Nie widać.
Mam na imię Grażyna i nawróciłam się, jak miałam 33 lata. Taki wiek Chrystusowy podobno. Dzięki Bogu, że Pan doprowadził mnie do zbawienia i bardzo dziękuję Panu za to, ponieważ no, takie różne rzeczy się skupiły, że zaczęłam szukać Boga. Jak wyszłam za mąż, później zaczęły się różne sytuacje w moim małżeństwie. Najpierw było dobrze, a potem było bardzo, bardzo, bardzo źle. I wszystko się zaczęło walić, spiętrzać. I jedynym ratunkiem dla mojego życia był tylko Bóg. Kiedyś nauczyła mnie mama, że jedyną nadzieją jest tylko Bóg. Więc zawsze wołałam do Niego. Zawsze prosiłam Go o ratunek. Wołałam jak umiałam. Tak wiecie, jak to po katolicku, ale Bóg wysłuchał. Bóg widział moje serce. Bóg patrzy na serce i szukałam Go jak mogłam. W moim małżeństwie zaczęło się tak sypać. Zaczęłam ciągle być oskarżana na okrągło o różne rzeczy. Wszystko, co robiłam, to było źle. <clears throat> Nic tak naprawdę w życiu nie zrobiłam dobrze z tego, co okazało się. Więc byłam w ogromnej depresji. I już mówię, Boże, ja już się nie nadaję do życia, ja tylko w ogóle i tak, taka depresja, takie oskarżanie na okrągło. I w moim sercu taki pojawił się taki lęk, że no, z tymi grzechami, zobaczyłam wszystkie grzechy moje i tak na okrągło. <clears throat> I mówię, z tymi grzechami tylko się nadaje do piekła. I wołałam, widziałam bezsens tego życia w ogóle, mówię, nie ma żadnej prawdy w tym, że wszystko widziałam źle. Wszystko to, co widziałam, to bez prawdy. Tu nie ma nic, żadnego życia na tym świecie. <clears throat> I straciłam pracę, zaczęłam szukać, zaczęłam po prostu przez różne takie doświadczenia. I znalazłam się w takim zakładzie, szukałam jakiejkolwiek pracy, aby tylko się załapać. No i dostałam się do takiej pracy, gdzie <clears throat> do takiego zakładu, gdzie przyszła taka dziewczyna, Dorotka, Wszystkim zwiastowała Ewangelię. Dawała testamenty nowe. Nawet dyrektorom zwiastowała Ewangelię. No i oczywiście wszyscy przytakiwali jej, Dorotka, no tak, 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 wszystko fajnie, ładnie. I ja z nią zaczęłam pracować. Zaczęłam z nią pracować i od razu, <clears throat> jak zaczęłam z nią pracować i ona zaczęła mi mówić o Jezusie, to ten mój ból, ta klęska w moim <laughs> sercu, ten mój ból, to po prostu wszystko tak jakoś jakby Pan leczył. Te słowa, które ona mi mówiła, to tak jakby był balsam na duszę. I zawsze rozmowa z nią było takim błogosławieństwem, ale tak naprawdę to ja zawsze cały czas z nią się spierałam. Wszystkie dziewczyny przytakiwały, ci ludzie, z którym ona mówiła, przytakiwały, a ja ciągle się z nią spierałam. A jak Maria, a co z Marią, a z Matką Boską? Na okrągło ją tylko pytałam. I ona, na dodatek jeszcze ją oszukałam, podobno. <laughs> Ja nawet nie wiedziałam o tym <laughs> później. I ona jakby uciekała ode mnie. <clears throat> Ale te słowa, które ona mi mówiła, to takie było dla mnie: idź za tym, po prostu idź za tym. Ja po prostu, taka radość była w moim sercu. Ja poczułam, że właśnie tak jak uczniowie, że Pan Jezus powołał ich, chodź za mną. I ja czułam takie idź za mną. <clears throat> Kiedy i ta depresja coraz bardziej się jakby wycofywała z mojego życia. I ona mnie poprosiła, żebym poszła z nią do zboru. W życiu kiedyś bym nie poszła do żadnego innego kościoła, bo to wiadomo, wszystko jest sekta. <clears throat> I ja miałam takie klapki na oczach, że Bóg mnie tak już przygotował do pójścia za Nim, że wszystkich moich przyjaciół, znajomych, a nawet moją najbliższą przyjaciółkę odciął. Wszystko było odcięte. Było po prostu tak poodcinane, że ja byłam <clears throat> w takim... No, w ogóle zupełnie nie było wyjścia. Mój mąż zupełnie całkowicie przeciwko mnie i przeciwko mnie. Ja byłam po prostu podcinana zupełnie. I ona mi poprosiła, żeby iść do tego zboru. I ja poszłam. Na przystanku stałam i czekałam na autobus. I taki głos: ty masz tutaj tak blisko, a ty gdzie ty jedziesz? Taki usłyszałam głos.
Ale pojechałam. Pojechałam do tego kościoła i <clears throat> bardzo mi się podobało, bo tam ludzie byli tacy bardzo mili, serdeczni dla siebie. Bardzo mi się to podobało. Takie trochę zjawiskowe, nie znałam tego. I ten pastor, który mówił, <clears throat> mówił do mnie. I miałam pretensje do mojej Dorotki, dlaczego ona wszystko powiedziała temu człowiekowi. Z jakiej racji ona wszystko powiedziała temu człowiekowi. <clears throat> No i potem mówię jej, Dorotko, wszystko ci powiedziałam, zwierzyłam ci się, a ty mnie wszystko powiedziałaś temu człowiekowi. Ona się <laughs> zaczęła śmiać. Mówi, Grażynka, to wcale nie ja, to Pan Bóg mówi do ciebie. <clears throat> I kiedy tak zaczęłam troszeczkę chodzić do tego zboru, 2 czy 3 razy bywa poszłam, to zaczęło już mi lepiej być. Nie było już takiego ciężaru na moim sercu. <clears throat> I rozmawiam z Dorotką, <clears throat> jak tam? Ja mówię, że no fajnie, już wszystko już jest dobrze, już jest wszystko dobrze. A ona mówi, nie, nie jest dobrze, ty musisz się narodzić na nowo. I ona tak do mnie bardzo ostro powiedziała, że ja po prostu się zdziwiłam. Mówię, dlaczego ty tak ostro do mnie mówisz? Ty musisz się narodzić na nowo. Ja mówię, co ja mam zrobić? No i ona zaczęła mi tam tłumaczyć, ale spotkałam, wpadła mi do ręki Samarytanka, <clears throat> taki miesięcznik, czy tam siostra Chydzikowa prowadziła, takie są świadectwa. I w tej Samarytance było takie fajne świadectwo o człowieku, <clears throat> który został oczyszczony ze wszystkiego. I o człowieku, który został oczyszczony ze wszystkiego i kiedy nie trwał w Bogu, to po prostu przyszło 7 <laughs> i to wypełniło jeszcze gorzej. Ja się tak tego przestraszyłam i zaczęłam wołać do Boga, ale kiedy zaczęłam czytać właśnie Pismo, kiedy ona mi mówiła, żeby czytać Biblię, to ja w ogóle tej Biblii nie mogłam czytać, bo nie mogłam jej zrozumieć. Ale coraz bardziej, coraz bardziej jakoś mnie to przekonywało. I właśnie to narodzenie na nowo cały czas miałam w głowie, żeby Pan mnie poprowadził, pokierował w tym wszystkim. I przyszedł taki dzień, że rzeczywiście ten ciężar taki na sercu, bo coraz bardziej jak czytałam Biblię, to widziałam moje grzechy, brudy. Byłam coraz bardziej brudniejsza.
Tak nie, nie tak robię, tak nie, po prostu wszystko jest źle, wszystko źle. Mówię, Boże, co to jest? W ogóle no zupełnie wszystko jest nie tak, jak żyłam. <clears throat> To słowo mówiło mi i tak jak przeglądałam się w lustrze. I kiedy zaczęłam tak widzieć to wszystko, to taki ciężar na sercu, takie ciemne, tak mówię, Boże, no ja z tymi grzechami to ja idę do piekła, ja się nie nadaję. I zaczęłam wołać, uklękłam, położyłam się praktycznie na podłodze i zaczęłam wyznawać wszystkie grzechy. Wszystko wyznawałam Panu, co tylko widziałam, to co czułam, to co miałam na sercu, wszystko wyznawałam po kolei. I błagałam, ryczałam, płakałam. I był taki, <clears throat> ten ciężar z mojego serca odszedł. To mieszkanie tak jakby się wypełniło jakąś osobą. Wiem, że teraz Bóg. Po prostu takie przyszło uwolnienie, taka miłość, taka radość, taka czystość w moim sercu, że ten ciężar, ten brud, to oskarżenie po prostu gdzieś odeszło. Ja widzę do dzisiejszego dnia tą granicę, że Bóg mnie przeniósł z tego brudu, z tego królestwa do królestwa światłości. Zobaczyłam tą granicę jakby, to po prostu tak Bóg mi pokazał taką wyraźną. <clears throat> I zaczęłam wołać, mówię, Boże, tak mnie Pan napełnił miłością, taką obecnością Jego, że jeszcze czegoś tego w życiu nie przeżyłam. Ryczałam bardzo długo. Miałam psa, takiego malutkiego, który siedział i siedziała tylko koło mnie i zlizywała mi łzy. I wyszłam na dwór potem z tym pieskiem, to widziałam wszystkich praktycznie ludzi z góry. <laughs> Tak niesamowicie, że tak po prostu tak byłam jakby uniesiona. <laughs> Tak mi się wydawało. <clears throat> I Bóg tak po prostu przemawiał do mnie i tak i niesamowicie przeżyłam. Wzięłam sobie tydzień wolnego i czytałam Biblię od samego początku, całe dnie. I ta Biblia tak przemawiała do mnie. Mówię, Boże, w czym ja byłam? Co to za religia była?
I byłam w takim stanie, byłam już w takim miejscu, że mówię, pójdę do tego księdza i będę miała pretensje. <laughs> Dlaczego tyle lat mnie oszukiwali? Ja po prostu zobaczyłam inną prawdę, innego Boga. Ja zaczęłam wtedy, jak właśnie po tej pokucie, zaczęłam wołać do Boga. Mówię, Boże, dlaczego ci ludzie znać nie chcą? Ja zupełnie zobaczyłam innego Jezusa, w którego wierzyłam. To nie był ten Jezus. <clears throat> I niesamowicie to przeżyłam. I wtedy właśnie wzięłam sobie ten urlop i ta Biblia tak niesamowicie wybuchała modlitwami. Pan mi pokazywał różne rzeczy z tego słowa. I kiedy mąż zobaczył, że ja coraz, że zmieniłam się, że jestem inna osoba, wyczuł też, a on to coraz bardziej pił, bo on pił alkohol. <clears throat> Ja przedtem też trochę popijałam, ale <laughs> nie w takich ilościach. A on zaczął coraz bardziej pić, zaczął mnie coraz bardziej jeszcze oskarżać. <clears throat> I zupełnie już, ale się uchwyciłam Pana. Uchwyciłam się Pana i tylko On mnie przeprowadzał przez wszystko. I taki psalm 37, Pan mi dał ten psalm. Nie gniewaj się na niegodziwych, nie zazdrość tym, którzy czynią nieprawość, bo uschną szybko jak trawa i zwiędną jak zielona murawa. Zaufaj Panu i czyń dobrze. Mieszkaj w kraju, dbaj o wierność. Rozkoszuj się Panem, a da ci, czego życzy sobie serce twoje. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. I tak się uchwyciłam i tego zaufania, tego zaufania Panu. Bardzo niesamowitym takim przykładem dla mnie i takim był Dawid, że on ufał Panu. On na każdym kroku wołał do Pana i ufał Panu. Było dla mnie takim świadectwem ten Dawid. Co prawda on tam różne rzeczy robił, ale był takim... Bóg go miłował, był według Bożego serca i bardzo mnie uchwyciło właśnie to ufanie Bogu. I ja po prostu całym sercem zaczęłam wołać, znaczy poszłam za Panem. Ale jeszcze przed tym właśnie, <clears throat> przed tym zawsze się spierałam z tą Dorotką, a jaka jest różnica między Matką Boską a Jezusem? Przecież to żadnej różnicy nie ma. Jak to nie ma? Ona mi tam tłumaczyła, jak to nie ma? Jest różnica. I ja i z tą Matką Boską, jak to rozwiązać? <clears throat> Ciągle, ciągle był dla mnie ten dylemat. I szłam, ona mi tłumaczyła, ale dla mnie to nie było takie bardzo przekonywujące. I szłam do pracy na drugą zmianę I leżał sznurek na chodniku. Sznurek, taki sznurek. I ja cały czas myślałam, jaka jest różnica między Matką Boską a Jezusem. I w tym momencie się tak przewaliłam, tak mnie ten sznurek splątał moje nogi, że po prostu w życiu bym nie splątała tych nóg tak, kiedy ten sznurek mi tak splątał te nogi. Ja nie mogłam się podnieść. Jejku, co to jest? I po tym wydarzeniu już nie myślałam, jaka jest różnica między Jezusem a Matką Boską, że Matka Boska jest ważniejsza. I potem mi właśnie jedna z sióstr powiedziała, mówi, Grażynka, jakbyś poszła za Matką Boską, to byś miała takie splątane życie, jak twoje nogi były splątane. Ja nie mogłam tych nóg rozplątać zupełnie. <clears throat> I jak poszłam właśnie całym sercem za Panem i po prostu no tak się rozkochałam w nim niesamowicie. Mój mąż coraz bardziej pił, awanturował się i nie, piekło się rozpętało, po prostu się rozpętało piekło. <clears throat> I coraz jeszcze gorzej, zamiast lepiej, to gorzej. <laughs> I on nie uznawał tego, że ja odeszłam od Kościoła Najświętszego, więc on nie będzie mnie w ogóle akceptował. Wszyscy się ode mnie odwrócili w domu, w rodzinie. Zupełnie, zupełnie, zupełnie wszystko pospadało na mnie, różne takie rzeczy. Ale Pan był ze mną. I to jest najważniejsze. I cały czas mnie prowadzi i strzeże. I zawsze i ufam Mu, że On mnie przeprowadzi. Różne sytuacje miałam. Bóg tak kieruje życiem, że <clears throat> i Bóg mi dał takie, mówił do mnie słowem, mówił, że nie bój się, bo ja cię wykupiłem. 43 rozdział Izajasza. Nazwałem cię twoim imieniem, moim jesteś. Gdy będziesz przechodził przez wodę, będę z tobą, a gdy przez rzeki, nie zaleją cię. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłonie i płomień nie spali cię. Bo ja jestem twoim Bogiem. Tego się chwyciłam i idę za nim. Dziękuję.
Amen.